Witajcie w kolejnym odcinku Zdrowomanii. Jest ze mną Daria Nikołajuk, dietetyk. Porozmawiamy o zdrowych zamiennikach cukru. Jest to temat realizowany na życzenie jednej z widzek. Pamiętacie, był taki konkurs, gdzie prosiłam, żebyście zgłaszali swoje pomysły na tematy odcinka i to jest właśnie jeden z takich tematów. Dario, w ogóle dlaczego mówimy o zamiennikach cukru? To znaczy, co złego jest w cukrze?
Znaczy cukier, po pierwsze i cukier, i produkty, które zawierają dużo tego cukru, czyli głównie słodycze, powodują, że glukoza w naszej krwi gwałtownie podnosi się, ale też gwałtownie spada. Tylko ona nie spada do tego poziomu wyjściowego, prawidłowego, ale spada poniżej tego poziomu. I to jest tak zwany stan hipoglikemii. I wtedy czujemy właśnie spadek energii, potrzebujemy znowu tej energii. A więc to jest takie trochę zamknięte koło. Oprócz tego, jak wszyscy wiedzą, cukier to są po prostu puste kalorie. Dostarczamy sobie tych kalorii, energii, ale nie idzie za tym żadna wartość odżywcza.
Wiele osób zastępuje biały cukier cukrem brązowym. Czy to jest dobre?
Nie, to nie jest dobre rozwiązanie. Ja bym mogła postawić po prostu znak równości między cukrem białym i cukrem brązowym. Różnica to po prostu kolor i troszeczkę więcej składników mineralnych, ale to są różnice bez znaczenia.
Mhm. A jakich zamienników cukru byś nie polecała?
Na pewno nie polecałabym substancji intensywnie słodzących, czyli to jest na przykład popularny aspartam, acesulfam K. One nie bez powodu są właśnie w takich malusieńkich tabletkach sprzedawane, bo ich słodkość przewyższa cukier nawet kilkaset razy. I kiedyś sądzono, że słodziki to jest świetne rozwiązanie, na przykład dla diabetyków, dla osób odchudzających się, nie mają kalorii, dają nam uczucie słodkości, zaspokajamy tą swoją ochotę na coś słodkiego, ale się okazało, że ten smak słodki, który czujemy w ustach, on oddziałuje na nasz mózg. I wtedy nasz organizm jest przygotowany na ten wzrost glukozy we krwi, do którego nie dochodzi i mimo to uwalniana jest po prostu insulina. A więc nasz organizm przez to niejako uodparnia się na to działanie insuliny.
Poza tym to jest też zawsze jakaś chemia, prawda? Nie wiemy, jak to będzie oddziaływało na nasz organizm i pojawiają się badania, że niektóre z sztucznych słodzików są nawet rakotwórcze.
Tak, dokładnie.
Mhm. A jakie naturalne zamienniki cukru polecasz?
Moim takim zdecydowanym faworytem jest po prostu miód.
Miód działa bakteriobójczo, bo zawiera nadtlenek wodoru, czyli to jest nasza popularna woda utleniona i zawiera też lizozym. I w związku z tym, że zawiera te substancje, to też przeciwdziała próchnicy, bo działa bakteriobójczo. Miód to też są składniki mineralne, takie jak na przykład wapń, potas, troszeczkę witamin z grupy B. Miód jest niestety kaloryczny, a więc jeżeli rezygnujemy z dwóch łyżeczek cukru, to zróbmy to na rzecz jednej łyżeczki miodu, nie więcej. Następny jest też mój taki ulubiony zamiennik cukru, czyli ksylitol. On wyglądem przypomina po prostu cukier, jest biały, sypki, wytwarzany jest z kory brzozy. I fajne w nim jest to, że nie oddziałuje właśnie na glukozę, na insulinę. Taki jeden minus ksylitolu to jest to, że on może wywoływać uczucie, może wywoływać efekt przeczyszczający. A więc jeżeli wcześniej nie mieliśmy żadnej styczności z ksylitolem, to zacznijmy na przykład od połowy łyżeczki. Kolejną substancją słodzącą, którą mogę polecić, jest erytrol, czyli on należy do tej samej grupy co ksylitol, jest tylko troszeczkę mniej słodki, nie wywołuje tego działania przeczyszczającego. Innym zamiennikiem cukru jest stevia. Jest to substancja naturalna, jest 300 razy słodsza od cukru. Fajne jest w stevii to, że ona nie wyzwala właśnie tego wyrzutu insuliny. I stevia też nie jest wchłaniana z naszego przewodu pokarmowego, co oznacza, że po prostu spożywając stewię nie dostarczamy sobie dodatkowych kalorii. Jeżeli zdecydujemy się na stewię, to lepiej, żebyśmy po prostu kupili sobie naturalną stewię, suszone liście, a zrezygnowali na przykład ze stewii w tabletkach, bo nigdy nie możemy mieć pewności, co tam tak naprawdę jest w środku. A więc aby to wszystko podsumować, tych zamienników cukru jest więcej. Ja mówiłam o tych przebadanych, sprawdzonych, które ja sama używam i które też również Wam polecam. Ale to wiadomo, tak jak ze wszystkim, należy zachować po prostu zdrowy rozsądek i umiar. Jeżeli rezygnujemy z cukru, to nie jest tak, że możemy w każdej ilości używać tych substancji słodzących.
Ja bym tutaj dodała jeszcze, że w niektórych produktach, nie wiem, jak robimy jakieś placki śniadaniowe czy coś takiego, to my możemy zastąpić cukier bananem albo daktylami, czyli takimi też bardzo naturalnymi produktami, prawda?
Tak, dokładnie. Owoce i suszone owoce to jest super zamiennik po prostu cukru.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Moim dzisiejszym gościem jest Mateusz Jasiński, trener biegania. Będziemy rozmawiać właśnie o bieganiu. Czy są jakieś przeciwwskazania do biegania, czy biegać może każdy?
To jest bardzo dobre pytanie. Na fali tego, że bieganie jest modne, wychodzę z założenia, że mimo wszystko nie każdy może biegać, może biegać każda zdrowa osoba. A jak to zweryfikować? To jest bardzo proste. Wystarczy, że zrobimy podstawowe badania krwi i moczu, które dają nam dość dobry obraz tego, co w środku nas siedzi. Dodatkowo warto też zrobić na samym początku EKG albo próbę wysiłkową. No i wtedy tak naprawdę mamy bardzo dobry obraz tego, co siedzi w naszym organizmie i od czego zaczynamy. Niestety trochę jest tak, że na fali popularności biegania i tego, że lansujemy chociażby modę na to, aby pokazywać, jacy jesteśmy mocni i że potrafimy przebiec maraton, doprowadzamy do sytuacji, w których większość osób trenuje bardzo nieświadomie, przetrenowuje się, nie daje sobie wystarczająco dużo czasu na regenerację i to jest niestety zaprzeczenie idei biegania.
A jakie są korzyści z biegania?
Oprócz tych wszystkich konsekwencji zdrowotnych, których jest mnóstwo, jak chociażby obniżenie ciśnienia krwi, zwiększony poziom endorfin w ciele, co powoduje, że wytwarzamy zdecydowanie więcej hormonów i zmieniamy trochę chemię naszego ciała, to z mojej perspektywy bieganie jest takim naprawdę doskonałym narzędziem do rozwoju osobistego. I najlepsze jest to, że niezależnie od tego, jaki masz cel, czy chcesz schudnąć, czy chcesz się czuć lepiej, czy na przykład chcesz się kondycyjnie przygotować do jakiejś dużej wyprawy, bo za chwilę będziesz gdzieś podróżować, no to bieganie jest najlepszym narzędziem, aby to zrobić.
A jak zacząć, kiedy mamy zupełnie zerową kondycję?
W przypadku takiej osoby należy zacząć biegać od maszerowania i bardzo spokojnego włączania do treningu elementów truktu albo slow joggingu, o którym za chwilę jeszcze powiem. W bardzo dużym skrócie, jeżeli zaczynamy, to powinniśmy w każdym treningu przejść przez trzy fazy. Pierwsza to rozgrzewka, druga to część główna, a trzecia to schłodzenie. Rozgrzewka w bieganiu w przypadku osób początkujących może polegać na tym, że na przykład będziemy przez pierwsze 5 minut treningu szybko spacerować, a dopiero później przejdziemy do marszu przeplatanego z truktem. I tutaj możemy się już bawić i tak jakby słuchać naszego organizmu. Ja sugeruję, aby robić tak zwane interwały, przeplatać marsz z truktem i na przykład robimy sobie 5 minut szybkiego marszu, później minutę spokojnego biegu, najlepiej po miękkim terenie na początku i robimy minutę przerwy w marszu i tak na przykład 6 albo 7 serii. Tuż potem robimy znowu 5 minut spokojnego marszu, aby wyciszyć nasz organizm. No i zaczynamy część schłodzenia, czyli ćwiczenia oddechowe lub na przykład rozciąganie, elementy jogi. Bieganie jest naprawdę, daje bardzo, bardzo duże możliwości, jeśli chodzi o układanie sobie tego treningu. Ja osobom początkujących bardzo polecam slow jogging, który polega na tym, że slow jogging odpowiada, jeśli chodzi o tempo biegu, mniej więcej tempie spaceru, to są 3-4 km na godzinę, to jest bardzo wolny bieg.
Biegniemy mniej więcej 180 kroczków na minutę, więc to jest bardzo mało. I krok w slow joggingu, co mam nadzieję pokażemy, to jest 1/3 takiego standardowego kroku chodowego, więc jest to dość specyficzny rodzaj biegania, ale bardzo efektywny, nieeksploatujący i na pewno bardzo dobry do tego, aby zacząć biegać.
Jako że bieganie jest teraz bardzo modne, to w sklepach jest bardzo dużo akcesoriów dla biegaczy. W co warto inwestować na samym początku, a w co niekoniecznie, Twoim zdaniem?
No oczywiście tutaj mamy dwa rodzaje osobowości osób, które zaczynają biegać. Pierwsza jest taka, że ktoś, kto jeszcze nigdy nie biegał, wychodzi z założenia, że potrzebuje mieć wszystko od stóp do głów, żeby zacząć biegać, a druga jest taka, że którą ja akurat preferuję, żeby na samym początku nie inwestować w bieganie, tylko inwestować swoje zaangażowanie i proporcjonalnie do zaangażowania później inwestować w sprzęt. Jeśli chodzi o sprzęt, jeśli ktoś ma 3-4 wolne stówki, to polecam na samym początku zainwestować w dobre buty do biegania. To jest absolutna podstawa i gwarantuję, że to będzie naprawdę dobra inwestycja, bo komfort naszych stóp w trakcie biegania, w szczególności jeśli biegamy po asfalcie, to szalenie istotna kwestia. I sam wiem po sobie, że w złych butach do biegania ten komfort biegania zdecydowanie spada i często zamiast się skupiać na samym biegu i przyjemności z biegania, to się skupiam na przykład tym, że coś w bucie uwiera, że są jakieś odciski. Także no warto na samym początku zainwestować w buty. W przypadku kobiet, oprócz butów, bardzo istotny jest stanik sportowy do biegania. Ja tutaj akurat doświadczenia w doborze nie mam, ale tak zwany bra fitting jest szalenie istotny do tego, aby dobrać sobie ten dobry biustonosz. I są nawet oddzielne zawody, które się tym zajmują i w każdym sklepie biegowym zazwyczaj jest jakiś ekspert od brafittingu albo są organizowane różnego rodzaju dni, gdzie można przyjść i sobie ten stanik dobrać.
Okej, dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.
Już tak? Rozpraszasz mnie. <laughs> Dobra.
I buziaczki. <laughs> Buziaczki.